Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, jaką energią on emanuje w tym momencie. E, mamy do wyboru siedem, osiem lub dziewięć. E, zastanówcie się, kochane, i wybierajcie. Ja chciałabym podziękować za Waszą obecność. Chciałabym podziękować za to, że jesteście ze mną na moim kanale. A teraz przejdźmy do siódemeczki. Karta anielska na bok, karta rada na bok. Zaraz, bo muszę się tutaj o, porozkładać. Dobrze. I zobaczmy, jaką energią on emanuje w chwili obecnej. Um, kochana moja, mamy tutaj giermka buław, mamy wisielca i mamy giermka mieczy. Energia, która tutaj jest w tej chwili, to, ym, jakby to powiedzieć, to same początki tego, co ym, zadziewa się zazwyczaj w relacji, w związku. Być może jesteście już w relacji długotrwałej, niemniej jednak nic tutaj nie posunęło się do przodu. Jaką energią emanuje? No są tutaj gorące uczucia, bo giermek buław to coś, co to karta, która informuje o początkach tych namiętności, o chęci na te gorące randki, o chęci, aby się spotykać, aby się kochać, aby się przytulać, ale to jeszcze nie jest nic takiego niesamowitego. W giermku mieczy z kolei są już jakieś e, myśli dotyczące być może spraw troszeczkę poważniejszych, ale też nie posuwa się to, że tak powiem, bardzo daleko w tę zaawansowaną mm, stronę. I po środku karta wisielca. A więc tak jak powiedziałam, nawet jeżeli jesteście w długotrwałym związku, coś utknęło i nie ma perspektyw na to, przynajmniej w chwili obecnej, nie ma perspektyw na to, aby to się zaczęło dalej rozwijać. Coś tutaj między Wami nie do końca e, iskrzy, bo w tym giermku, tak jak powiedziałam, jest ta namiętność, ale nie ma jeszcze tej olbrzymiej pasji, czyli nic się nie przesuwa do przodu. W wisielcu jest też troszeczkę to stanięcie na rozstroju, e, Boże, na rozstroju, na rozdrożu dróg. Może chodzić o to, że jest tutaj w jego głowie jakaś walka czy jakieś starcia pomiędzy namiętnością a rozumem. Co innego podpowiada mu um, serce, a co innego podpowiada mu rozum. Coś tutaj nie idzie ze sobą w parze, ścierają się te energie zdroworozsądkowe z tą pasją, z tym pożądaniem. Dlatego nie ma tego kroku naprzód. Nic się nie przesuwa, kochane moje. A więc takie energie tutaj są u niego, a u Ciebie, co radzą karty, e, karty Tarota, u Ciebie jest czwórka buław. To informacja, abyś po pierwsze cieszyła się życiem, po drugie, abyś budowała swoje życie i swoje relacje na solidnych fundamentach e, i abyś nie zapominała o rodzinie, o wartościach rodzinnych. Było to dla Ciebie ważne. Być może gdzieś po drodze troszeczkę te wartości się rozjechały w Twoim życiu. A więc tutaj czwórka buław o tym przypomina. Czwórka buław to też informacja o imprezach rodzinnych i ogólnie o imprezach z przyjaciółmi, których traktujemy jak rodzinę. Nie zapominaj o nich, nie odsuwaj ich na plan dalszy, bo są Ci bardzo życzliwi. Ci, którzy są blisko Ciebie, są Ci bardzo życzliwi. Nawet jeżeli nie zawsze jesteś pewna tego, co mówią, co radzą, to na pewno robią to z życzliwości. A karta anielska mówi lato. Wszystko, o co prosisz, urzeczywistni się latem. No właśnie, lato, kochane moje, już całkiem niedaleko. E, a więc proś, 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 kochana, proś, bo lato się zbliża, a jeżeli tyle rzeczy ma Ci się latem urzeczywistnić, no to niech się urzeczywistnia jak najwięcej. Bardzo Wam, kochane moje, dziękuję. Dzisiaj troszeczkę krócej może, ale też no wyszło jak wyszło. Dziękuję Wam, kochane, za to, że byłyście. Proszę o komentarze, proszę o łapeczki w górę i proszę również o subskrypcję. A przejdźmy teraz do ósemki. Jeżeli wybrałaś ósemkę, to mamy tutaj ósemkę mieczy, króla monet i diabła.
To jeszcze kartę muszę tu gdzieś wcisnąć. Widać, widać, muszę tutaj podejrzeć. Ósemka mieczy, król monet i diabeł. E, jak, jaką, jakimi energiami on e, emanuje? E, no jest trochę ogólnie pogubiony, bo w ósemce mieczy jest informacja o tym, że jest przy nim e, troszeczkę czarnowictwa, nie do końca wie, co powinien zrobić. E, jeżeli coś się zadziewa, to raczej e, przyciąga do siebie jeszcze więcej tych smutków, smuteczków właśnie takimi myślami. Nie wie, w którą stronę, nie, nie widzi rozwiązania. Ma, zresztą tak jak na tej karcie, tak, ma zasłonięte oczy, ma związane ręce i wydaje mu się, że on nic nie może. A tak naprawdę no, głównie w jego głowie stwarzają się problemy, to głównie w jego głowie pojawiają się również pewne rzeczy, z którymi według niego on sobie nie poradzi, a tak naprawdę wiele z nich nawet się w ogóle nie zadzieje, a więc nie tylko nie będzie musiał sobie z nimi radzić, ale w ogóle nie powinien o nich myśleć. Więc przede wszystkim te energie smutku, smuteczku, czarnowictwa to po pierwsze. To jest to, co siedzi u niego w głowie i to, co w jego myślach przeważa. Czyli nie widzi rozwiązań, nie widzi rozwiązań swoich problemów i wyolbrzymia te problemy, a poza tym jeszcze wymyśla te problemy. Dalej mamy króla monet, a więc informację, że są przy nim dość silnie, z, z nim są dość silnie związane energie finansowe, to twarde stąpanie po ziemi i materializm. On pragnie dobrobytu, chce, żeby w pracy wszystko było dopięte na ostatni guzik, żeby to, co robi, przynosiło mu gratyfikacje finansowe, a więc będzie myślał o awansach, będzie myślał o tym, aby wyszukiwać protektorów, czy to osoby, które mu będą mogły pomóc w karierze, czy w pracy, w realizowaniu jego planów, a więc te rzeczy przyziemne jak najbardziej. No i po pierwsze w karcie diabła na pewno będą tutaj nałogi, bo jeżeli mówimy o energiach, które są, to mogą się pojawiać również tutaj różnego rodzaju nałogi. On na to powinien zwrócić szczególną uwagę, bo przy tym czarnowictwie, przy wymyślaniu sobie pewnych problemów, no to ten diabeł niekoniecznie jest pozytywną kartą.
A z drugiej strony diabeł to również namiętność, to również jakaś kochanka, to również jakiś ukrywany związek, bardzo gorący, bardzo e, namiętny, no pełen pasji, taki, że po prostu e, no, rozum się, wiesz, odcina, e, a działają tylko i wyłącznie zmysły, nic innego, nic innego nie działa tutaj w jego otoczeniu, w jego, nie działa zdroworozsądkowo. Także takie, kochana moja, energie, troszkę tutaj jest, no kilka rzeczy nam, kilka rzeczy nam się tutaj pokazało. Czy Ty jesteś tutaj kochanką, czy ta kochanka to jakaś inna osoba. Ty będziesz, kochana moja, wiedziała o tym oczywiście najlepiej. A co Tobie radzą karty aniel, karty Tarota Wisielec? Ty powinnaś w tym momencie zastanowić się nad tym, w którą stronę ruszyć. Wisielec to takie właśnie wstrzymanie się, nie robienie niczego, przemyślenie pewnych rzeczy, zastanowienie się, czy ta ścieżka, którą podążam w tej chwili, jest dla mnie dobra, jest dla mnie odpowiednia, czy z tymi osobami, z którymi jestem teraz, jest mi po drodze i jestem z nimi szczęśliwa. Wisielec to właśnie to zatrzymanie się, przeanalizowanie, przemyślenie pewnych rzeczy i dopiero wówczas informacja o tym, aby podjąć dalszą drogę, aby podjąć w ogóle decyzję, w którą stronę ta dalsza droga ma przebiegać. Wisielec mówi również o, o tym, aby uważać na straty, przede wszystkim na straty materialne. Jeżeli okazałoby się, że akurat w Twoim wypadku mówimy o mężczyźnie, z którym jesteś długo, z którym masz długoletni związek, z którym masz dużą wspólnotę majątkową, a tutaj pojawia się ktoś jeszcze, jakaś kobieta w jego życiu, uważaj, abyś nie straciła na tym rozstaniu finansowo. Zabezpiecz się, kochana. Ale ogólnie to mogą być jakieś straty finansowe, możesz za coś przepłacić, a więc tutaj też ta informacja, aby zastanowić się dwa razy, zanim coś kupisz.
No dobrze, a karta anielska, nowy dom. Przeprowadzka to krok we właściwym kierunku. A więc właśnie, kochana moja, jeżeli tutaj a w tych kartach jest informacja dla Ciebie o rozstaniu a, i o zmianie e, jakiejś poważnej, radykalnej w Twoim życiu, to to też podpowiadają tutaj karty anielskie. Przeprowadzka to krok we właściwym kierunku. A więc, kochana, no przede wszystkim, przede wszystkim tutaj w Wisielcu musisz się zastanowić nad tym, co chcesz dalej robić. Co chcesz dalej robić, a potem po prostu rób to. Dziękuję Wam, kochane moje. <coughs> Przepraszam. Proszę Was o łapeczki w górę, o komentarze, o subskrypcję. A teraz numer dziewięć. Rydwan. Królowa Mieczy. Moc. I dla Ciebie karta rada za chwileczkę. E, kochana, jaką energią on emanuje? Mamy tutaj kartę Rydwanu, a więc informację o tym, że no jakieś wybory są przed nim. Musi podjąć, e, musi podjąć decyzję, w którą stronę chce, aby jego życie dalej podążało. Rydwan to trójkąty. Rydwan to wybory nie tylko drogi, ale również wybory partnera. Rydwan to ruch, a więc coś zadzieje się szybko w jego życiu w tej chwili. On jest w swoim życiu panem i władcą, to on jest tutaj woźnicą i to on decyduje, jak potoczy się dalej jego życie. A więc żadna tutaj siła, żadna jak gdyby energia z boku, żadna podpowiedź nie będzie tak naprawdę dla niego ważna. On jest pewien swojej siły, on jest pewien, że dobrze wybierze, bo zawsze wybierał dobrze, bo zawsze był kowalem własnego losu i również w tym wypadku on ma świadomość tego, że musi podjąć jakąś decyzję. Królowa Mieczy informuje o tym, że wszystko, co on będzie robił, będzie przemyślane i Zrobi to wówczas, gdy będzie pewien tego, co zrobić powinien, a więc podejdzie do tego, na, czyli decyzję podejmie dopiero wówczas, jeżeli wszystko będzie dopięte na ostatni guzik, jeżeli będzie już miał plan, co dalej. Wtedy decyzje zostaną podjęte. I moc, a więc energia, którą on emanuje, to bardzo silna moc. Zresztą i rydwan, i karta mocy, karta siły to wielkie arkana, a więc ogólnie jego energia, jego siła wewnętrzna jest bardzo, bardzo silna, kochana moja. W karcie moc, w karcie siły jest informacja o tym, że mężczyzna, o którym rozmawiamy, zna swoją wartość. On wie, że ma niesamowitą charyzmę, wie, że jest w stanie zrealizować wszystko, o czym tylko zamarzy, nie za pomocą tej przysłowiowej siły, ale przy pomocy swojej siły wewnętrznej, przy pomocy tego, jakim jest człowiekiem, przy pomocy drobnych, no, mniejszych lub większych manipulacji, ale nie czegoś złego, tylko po prostu takiego e, intuicyjnego kierowania ludźmi. W karcie mocy też niekiedy są wpisane e, trójkąty, a więc prawdopodobnie tutaj jest e, troszeczkę więcej ludzi w Waszej relacji, nie tylko Wasza dwójka. Niemniej jednak wszystkie energie, którymi on emanuje, są bardzo silnymi energiami. To bardzo silny, charyzmatyczny mężczyzna, który wie, czego chce i będzie dążył do tego za wszelką cenę. On jest no, panem i władcą tak naprawdę swojego życia. On nie poddaje się temu, co ktoś tam mu podpowiada, co ktoś mu radzi, o co ktoś go, czy do czego ktoś go nakłania. To on decyduje, to on ponosi odpowiedzialność i dużo tutaj jest wyboru, ale jest również dużo siły, dużo magnetyzmu, dużo bardzo dobrej, pozytywnej energii. A przy Tobie, no Ty też masz wybór. Dwójka kielichów, a więc tych ludzi tutaj naprawdę jest dosyć sporo. Dwójka kielichów to y, informacja o tym, że no, jak każda dwójka to wybór, Ale dwójka kielichów to również najbardziej miłosna karta w tarocie. To informacja, abyś pozwoliła sobie na taką miłość z motylami w brzuchu, abyś przypomniała sobie czasy, gdy byłaś no, młodziusieńką dziewczynką, gdy po raz pierwszy przeżywałaś swoje uczucia, swoje miłości, abyś to odnalazła w sobie i abyś z taką energią w tej chwili podchodziła do życia, abyś uwierzyła, że miłość potrafi przenosić góry, że te dobre życzenia, te, ta chęć, aby działo Ci się dobrze, ta chęć, abyś była szczęśliwa, jest możliwa do zrealizowania. Piękna karta, piękna karta rada. No i jeszcze dodatkowo proś o to, czego chcesz. No kochana, no po prostu miłość i szczęście przy Tobie. Proś o to, czego chcesz. Pozwól, by wszechświat i inni ludzie dowiedzieli się, czego potrzebujesz. No właśnie, tak jak tutaj ten, to maleństwo ze skrzydłami dmuchnij w tego dmuchawca i e, tyle, ile on ma tutaj tych mm, e, no małych, nie wiem jak to nazwać, latawców, <laughs> to parasoleczek, to kochana, puszczaj do wszechświata tyle informacji, abyś to dostała z powrotem, abyś była szczęśliwa. Dziękuję Ci, kochana moja, bardzo Cię proszę o łapeczkę w górę, bardzo Cię proszę o komentarz i o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałaś mojego kanału. Całuję Was, kochane moje, i pozdrawiam. Zdrowa Baba i Tarot.